Witajcie po dłuższej przerwie. Dziś wracam do Was z tematem banalnie prostym, ale w tej prostocie chyba tkwi właśnie siła. Rozprawimy się dziś z trzema pytaniami, które na sto procent, nie raz i nie dwa, zadajemy naszym dzieciom, a które są bez sensu. Jeżeli jesteście ciekawi, jakie to pytania i czym je zastąpić, zapraszam na dzisiejszy odcinek. Spójrzmy więc na trzy pytania, które zadajemy swoim dzieciom często, a może bardzo często. Pytanie numer jeden. Czy ty zawsze musisz? Numer dwa. Ile razy mam ci powtarzać? Oraz trójeczka. Dlaczego to zrobiłeś? Brzmi znajomo? Myślę, że wszyscy dotarliśmy kiedyś do punktu, w którym zadajemy te bezsensowne pytania. Dlaczego to nie ma sensu? Bo oprócz wyrażania naszej rodzicielskiej frustracji, która jest oczywiście ważna i nie chciałabym jej e, tego zabierać, te zdania nie wnoszą nic do relacji i nie są w żaden sposób efektywnym narzędziem, którym z założenia miały być. Są wyrazem naszej bezradności i wcześniej wspomnianej frustracji. W zasadzie, jeśli zatrzymać się w sytuacji, w której zadajemy te pytania i wsłuchać w ton, którego używamy, to brzmią one bardziej jak oskarżenia, a nie jak pytania. Być może zauważyliście, że gdy zadajemy takie oskarżające pytania, to dziecko zazwyczaj się albo wycofuje, albo oddaje nam tym samym, czyli złością, krzykiem, nerwami, dużymi emocjami. A przecież celem jest, by dziecko się otworzyło i było chętne do współpracy, a nie gotowe do walki. W jaki więc sposób możemy zbliżyć się do dziecka, poprawić komunikację i kooperację? Nie będę odkrywcza i powtórzę kolejny raz. Największą siłą rodzica jest spokój. I tu odsyłam Was na Instagram Czule i Blisko, gdzie znajdziecie post z pięcioma krokami, jak ten spokój osiągnąć. Każdy powinien wypracować oczywiście swoje własne scenariusze, ale ja dzisiaj w ramach inspiracji podrzucam e, kilka moich pomysłów. E, Zaczniemy od pytania numer jeden. Czy ty zawsze musisz? Zamiast tego pytania spróbujmy wyjść z pozycji zaciekawienia. Zauważyłam, że jest Ci trudno, gdy proszę, abyś posprzątała. Widzisz to też? Musimy nad tym popracować. Pytanie numer dwa. Ile razy mam Ci powtarzać? Zamiast tego spróbujmy, widzę, że się powtarzam. Też zauważyłaś, że często proszę o to, byś posprzątała po sobie zabawki? To nie jest dla mnie przyjemne i myślę, że dla Ciebie też nie. Musimy naprawić tę sytuację. Ja mam kilka pomysłów, jak to rozwiązać. I jestem bardzo ciekawa, czy Ty też wpadniesz na jakieś rozwiązanie. Poprzez zaproszenie dziecka do wspólnego rozwiązywania problemu dajemy im to, co dzieci lubią, czyli sprawczość.
Pytanie numer trzy zostawiam na koniec, mimo że uważam, że jest najbardziej klasyczne i najczęściej go używamy. Dlaczego to zrobiłeś? E, zamiast tego e, spróbujmy, jestem ciekawa, czy wiesz, czemu to zrobiłeś. Czasami ciężko jest nam zrozumieć, czemu coś robimy, ale możemy się temu przyjrzeć bliżej. Ten ostatni punkt to taki mój top of the top, mimo że podałam to na końcu. My, rodzice, zapętlamy dlaczego, a dla dzieci, szczególnie tych mniejszych, odpowiedź na pytanie dlaczego jest często niemożliwa, bo nie wiedzą, dlaczego robią tak, a nie inaczej. Dlatego tak często w odpowiedzi na nasze dlaczego uderzyłeś brata, dlaczego nie słuchasz, dlaczego nie jesz, słyszymy nie wiem, nie powiem albo bo tak. To nie jest brak chęci współpracy, ale fakt, że powody dziecięcych emocji i w ich wyniku zachowań są po prostu często nieuświadomione. Co więcej, często nasze dlaczego jest wypowiadane w sytuacji silnego wzburzenia, więc nasz ton z łatwością sugeruje, że nie zadajemy tego pytania z ciekawości, nie oczekujemy prawdziwej odpowiedzi, ale w ramach oskarżenia. Z tego też powodu dzieci często nie mówią w takim momencie prawdy, chcąc niejako uniknąć rozczarowania z naszej strony. Boją się, że prawdziwa odpowiedź nie będzie usprawiedliwieniem, więc zamykają się na rozmowę i uciekają się do zdawkowego nie wiem. A dziecko najbardziej na świecie nie chce stracić naszej miłości, nawet jeżeli w trudnym momencie ciężko o ten sposób myślenia. To my jesteśmy bezpieczną przystanią dla naszych dzieci. Jeśli przechodzisz więc przez trudny moment z dzieckiem, być może już kilka razy postawiłaś, postawiłeś granice, których dziecko nie respektuje, czujesz narastającą frustrację i z czułego przywódcy zaczynasz dryfować w stronę obwiniania i zawstydzania, pojawia się krzyk i inne nieprzyjemności, pamiętaj, że możesz zatrzymać sytuację i zacząć od początku. To bardzo prosta, ale z drugiej strony niezwykle przydatna myśl, że zawsze możemy zatrzymać spiralę emocji i zacząć od nowa. Co mam na myśli? Jeśli dyscyplinujesz swoje dziecko i nie podoba Ci się, w jakim kierunku to zmierza, możesz zawsze powiedzieć: zaczniemy od nowa. To nie jest sposób, w jaki chcę z Tobą rozmawiać, kochanie. Daj mi chwilkę, by ochłonąć i porozmawiajmy od początku. I ostatnia, bardzo ważna rzecz. Nie ma co oczekiwać od siebie, że zawsze, za każdym razem, gdy dziecko zachowa się w sposób, który nas frustruje, irytuje, denerwuje, zachowamy się tak, jak w powyższych scenariuszach. Życie to życie. Nie zawsze da się zapanować nad sobą w stu procentach, ale warto mieć świadomość, że niektóre nasze zachowania do niczego nie prowadzą albo wręcz na odwrót, prowadzą nie do tego, do czego dążymy. Tak jak w przypadku tych trzech pytań, które nie otwierają naszych dzieci na rozmowę.
Ale zawsze warto próbować i szukać rozwiązań, które działają, a nie zapętlać te, które nie posuwają problemu ku rozwiązaniu. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy zadajecie te pytania swoim dzieciom i co wynosicie z dzisiejszego filmiku. Nie zapomnijcie oczywiście zostawić łapki w górę, jeżeli dowiedzieliście się czegoś nowego. Będzie mi bardzo miło, jeśli klikniecie subskrybuj. Trzymajcie się i do zobaczenia.